Film ten może wypaczyć sposób postrzegania zegarków. Jeśli jesteś przywiązany do swojej zegarkowej wizji, to dalej oglądasz na własne ryzyko. Jeszcze 2 lata temu w tej części Europy mało kto o nich słyszał. Krążyły tylko opowieści o ich wytrzymałości, pięknie i sile. Największe siedliska występowały w Szwajcarii, Niemczech i w Rosji. Obecnie można spotkać je też i w Polsce. Nazywam się Paweł Biernacki i od kilkunastu lat badam zaskakujący i różnorodny świat zegarków. W tym filmie przyjrzę się wybranym gatunkom traserów. Wciąż mało znanej, ale niesamowicie fascynującej rodzinie zegarków taktycznych. Znaleźliśmy gniazdo oficera Pro Automatic, jednego z najbardziej majestatycznych zegarków z kolekcji P67. Trochę wysoko, ale będę się musiał tam dostać. Zobaczcie, samica oficera złożyła jaja. Za kilkanaście dni wyklują się z nich młode. Jaja są duże i ciężkie. Z wierzchu osłania je tekturowa osłonka. Jaja trasera łatwo poznać, gdyż są czarne i z jednej strony mamy naniesiony zielonkawy ornament. Wrócimy tu za kilka dni, aby zobaczyć, czy wszystkim traserom udało się wykluć.
Proszę, ciekawe świata oficery wykluły się z jajek. Spójrzcie, jakie są piękne i okazałe. Weźmy na przykład tego osobnika. Zobaczcie, jak pięknie błyszczy się w słońcu. To brąz. Z czasem, pod wpływem wilgoci oraz tlenu, jego barwa zaczyna się zmieniać, tworząc indywidualny wzór na kopercie. Dlatego też nie spotkamy nigdy dwóch takich samych egzemplarzy. Tarcza tego osobnika jest bardzo czytelna i mieni się w słońcu w zależności od kąta patrzenia. Oficer ma bardzo miękką i przyjazną w dotyku zamszową skórę paska. Jego rozpiętość jest imponująca. Duża koperta, bardzo czytelna tarcza oraz masywna koronka dowodzą, że zegarki te są doskonałymi lotnikami. Za kilka tygodni młode oficery usamodzielnią się i wyfruną z gniazda, stając się prawdziwymi władcami przestworzy.